Jednym z pytań, które bardzo często dostaję i na szkoleniach, i od kursantów online, jest pytanie, co zrobić, żeby te osoby, które widziały już moją reklamę, nie widziały jej ponownie. Da się to zrobić na co najmniej kilka sposobów i przedstawię Ci je w dzisiejszym filmie. To co? Zaczynajmy. Cześć, ja nazywam się Artur Jabłoński, a to jest kolejny odcinek mojego programu konkretnie o marketingu, gdzie mniej więcej tydzień w tydzień staram się przedstawiać jakieś rzeczy, których udało mi się nauczyć w toku promowania firm w internecie z moją agencją i nie tylko. Dziś na warsztat biorę pytanie, które, jak powiedziałem we wstępie, słyszę bardzo często, czyli co zrobić, żeby ludzie nie widzieli ponownie mojej reklamy, skoro widzieli i kliknęli ją lub nie kliknęli już przynajmniej raz. W toku całego poradnika będę chciał Cię przekonać, że to pytanie nie do końca prowadzi do dobrej konkluzji. Z mojej perspektywy powinniśmy właśnie zadbać o to, żeby osoby, do których chcemy dotrzeć ze swoim przekazem reklamowym, widziały go co najmniej kilkakrotnie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Co i jak należy w tym kontekście zrobić, przedstawię Ci już bezpośrednio w menadżerze reklam. Udajmy się więc właśnie tam. Rzecz, którą chcesz zrobić, wydawałoby się, że będzie bardzo prosta, natomiast tak naprawdę w sam system reklamowy Facebooka i Instagrama ta funkcja wprowadzona nie jest. W zasadzie w jednym celu reklamowym jesteś w stanie sztucznie wymusić na Twoich odbiorcach, żeby widzieli Twoją reklamę w jakichś konkretnych interwałach i w miarę rzadko. Funkcją tą jest cel reklamowy zasięg. Jest to cel, z którego zauważyłem, większość reklamodawców praktycznie nie korzysta, co uważam za błąd, ale to już materiał na zupełnie inny film. Jeżeli wybiorę sobie w tym momencie swoją stronę, to zwróć uwagę, że wszystkie ustawienia na poziomie zestawu reklam wyglądają praktycznie jak te, które znasz z innych, bardziej popularnych celów reklamowych. Natomiast możemy jeszcze znaleźć jedną ciekawą rzecz, mianowicie opcję dotyczącą częstotliwości wyświetleń. Właśnie. Znajduje się ona w tym miejscu, nazywa się ograniczeniem wyświetlania reklam i domyślnie jest to jedno wyświetlenie raz na siedem dni. I oczywiście możesz to ustawić na przykład częściej, czyli żeby Twoja osoba widziała reklamę maksymalnie jeden raz lub ewentualnie, bądźmy hojni, pięć razy w ciągu czterdziestu dni. Nie mamy niestety kontroli nad tym, jak często te wyświetlenia będą wychodziły, więc jeżeli chcesz na przykład, żeby jedna osoba rzeczywiście widziała maksymalnie raz na przykład na cztery albo dziesięć dni, to musisz to ustawić tutaj ręcznie. Problem polega jednak na tym, że mówimy tutaj o celu reklamowym, którym jest właśnie zasięg. A to z kolei oznacza, że nie będzie tutaj żadnych dodatkowych optymalizacji facebookowych, które miałyby na celu pomóc Ci, pomóc Facebookowi w tym, żeby dla Ciebie sprowadzić na przykład więcej ruchu czy więcej konwersji bezpośrednio na stronę, co z mojej perspektywy w przypadku potrzeb większości reklamodawców trochę zabija sens korzystania z tej opcji i dlatego właśnie większość osób nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że takie ograniczenie istnieje.
Jakie są wobec tego inne opcje? No cóż, drugą opcją dostępną praktycznie w każdym z celów reklamowych jest możliwość zmiany sposobu wyświetlania reklamy czy jej optymalizacji. To, co możemy zrobić, to możemy wejść właśnie w sekcję optymalizacja i kontrola wydatków, a następnie w to, co się nazywa optymalizacją pod kątem wyświetleń reklamy. To tutaj decydujemy o tym, jak algorytm facebookowo-instagramowy, generalnie algorytm reklamowy ma nam pomóc. I domyślnie będzie tutaj albo cel, który wybierzesz, na przykład zakup, czy jeżeli masz zainstalowany piksel, wyświetlenie strony, bądź domyślnie bez piksela będą to kliknięcia linku. To, co możesz ewentualnie ustawić, to możesz ustawić tak zwany unikatowy zasięg dzienny. Wówczas Twoje reklamy wyświetlą się odbiorcom najwyżej raz dziennie i jest to opcja na zwiększenie Twojego potencjalnego zasięgu, natomiast dalej nie jest to pełne wykluczenie reklam w takim pełnym tego słowa znaczeniu. Żeby rzeczywiście usunąć osoby, które widziały Twoją reklamę, to będziesz musiał skorzystać z grup niestandardowych odbiorców. To, co wówczas możesz zrobić, to możesz zrobić jedną z dwóch grup. Pierwszą z tych grup mogą być na przykład grupy oparte o wideo. Jeżeli Twoja reklama wykorzystuje wideo, to możesz wybrać na przykład osoby, które obejrzały przynajmniej trzy sekundy Twojego filmu, tą domyślną opcję, wystawić tutaj jakiś zakres czasowy, który Cię interesuje, czyli załóżmy, że będzie to dziesięć dni i następnie taką grupę odbiorców stworzyć. Kiedy będzie stworzona, to każdą grupę niestandardową możesz oczywiście w reklamach użyć, ale możesz ją również wykluczyć. Jeżeli ja wybiorę, żeby jakąś grupę wykluczyć, na przykład moich newsletterowiczów, to nie będą oni widzieli moich reklam. Ale jeżeli będą to osoby, które na przykład oglądały filmy i stworzysz taką grupę, to tu właśnie musi się wykluczyć. Ewentualną opcją, którą możesz wykorzystać, jest grupa oparta o konto na Instagramie, tudzież stronę na Facebooku. Jeżeli stworzysz grupę spośród osób aktywnych na Twoim fanpage'u w ciągu ostatnich na przykład czternastu, pięćdziesięciu czy ilu tam chcesz dni, to możesz wybrać taką opcję osoby, które zareagowały aktywnie na post lub reklamę. Dalej nie są to wyłącznie osoby, które patrzyły na Twoje reklamy, ale już jesteśmy bliżej tego celu, co oznacza, że ja jestem w stanie wyrzucić ze swoich odbiorców osoby aktywne w ciągu ostatnich na przykład sześćdziesięciu dni i na tej podstawie następnie każda nowa osoba, która w moją reklamę czy mojego posta kliknie, będzie się wyrzucać z kolejnych reklam. Czy to ma sens? Cóż, powiem tak. Jest bardzo dużo osób, które twierdzi, że chciałoby, żeby odbiorcy tylko nowi coraz to widzieli ich reklamy, więc ustawiają właśnie takie duże grupy. Moim zdaniem nie. Reklama to jest trochę sztuka zasięgu i częstotliwości. Większość ludzi decyduje się na konwersję, zakup czy wysłanie formularza w dłuższym czasie, na przykład w ciągu miesiąca, tygodnia czy kilku dni w sklepie internetowym i po którejś wizycie. Jeżeli wykluczamy osoby, które weszły na naszą stronę z naszych kampanii, to robimy sobie trochę krzywdę. Na pewno więc nie powinno to być Twoim docelowym modelem działania. Natomiast jeżeli masz reklamy, takie jak na przykład reklamy jakichś treści, których jedynym celem jest poszerzanie pola walki, czyli chcesz, żeby reklama docierała do coraz to nowszych odbiorców, to w tym momencie jak najbardziej takie działanie będzie miało sens. Jeżeli ja tworzę reklamy, które kierują na konkretne artykuły z mojego bloga, to staram się wykluczać z tych reklam, z ich kolejnych odsłon i kolejnych dni wyświetlania już te osoby, które w międzyczasie w tę reklamę kliknęły, ponieważ dla nich mam przygotowane zupełnie inne reklamy na kolejne artykuły, które chcę im pokazać. Natomiast w jaki sposób takie sekwencje tworzyć, to już materiał na osobny odcinek. Jeżeli będzie Cię interesował właśnie taki materiał, to daj koniecznie znać w komentarzu i subskrybuj ten kanał, żeby dowiedzieć się, kiedy ten film się pojawi. Zawsze staram słuchać się swojej społeczności i ich potrzeb i ja tu jestem dla Was. Po to właśnie tworzę te wideo, więc daj znać, czy materiał dotyczący sekwencji reklam, takiego trochę lejka opartego o treściach, byłby dla Ciebie interesujący. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek, jak i również inne, które nagrywam, był, jest dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak właśnie było, zostaw łapkę w górę albo komentarz. Chętnie dowiem się, co sądzisz o moich poradnikach. Jeżeli też możesz, udostępnij go w mediach społecznościowych, żeby więcej osób dowiedziało się, że tworzę takie treści, ponieważ mam nadzieję, że w ten sposób mogę pomóc jak największej liczbie osób. A Ciebie zapraszam już do kolejnego odcinka albo przypomnienia sobie któregoś ze starszych, których być może jeszcze nie widziałeś bądź nie widziałaś. Wszystkiego dobrego. Cześć!